Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Jest problem. Znaczy, ja go tak nie odczuwam. Myślę, że Państwo, bo jesteśmy z podobnej półeczki, też niekoniecznie. Natomiast no nie ma ludzi, nie ma, nie rodzą się dzieci. Wszystkie programy, te, te plusy, no to w ogóle o kant rozbić. Nic się nie dzieje. Ubóstwo nie spada, a, a, a dzieci się nie rodzą. Nawet, nawet po, poniżej zakładanego minimum to wszystko jest. Dobra, niech, niech taki... <laughs> Maciek mi opowiadał, mój kolega kiedyś, a propos trochę. Syn jego kolegi, no po paru latach małżeństwa <laughs> nie ma dzieci, więc ojciec poszedł do tego chłopca i mówi: ty, co się dzieje do cholery ciężkiej, dlaczego wy dzieci nie macie? No co ten chłopiec, małżonek od paru lat, mówi do ojca: nie wiem, tato, nie mam pojęcia, może ja nie tym końcem. Pan Little Moritz.
Hi.
Zapraszam.
Dupa blada, dzietność spada, na nic nam osiemset plus. Nie chcą mnożyć, wolą pożyć, pewnie winien Tusk. Co za życie, puste krycie, choćby ksiądz w niedzielę grzmiał. Dobry Boże nie pomoże, niechby przykład dał. Dalej młodzi, niech się rodzi, mały szkrab obojga płci. My gieroje mamy swoje, teraz walcie wy. Róbcie dzieci, bo czas leci, produkujcie mało nas. To robótka bardzo krótka, raz, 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 raz. Gdyby z góry przykład który, to nie z Żoliborza tur. Wujek Jarek nie zna szparek, więc to marny wzór.
Dziękuję serdecznie, panie kolego. Do zobaczenia. A, a państwo jeszcze nie do zobaczenia. <laughs> My jeszcze mamy imieniny. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego drugiego października. I imieniny obchodzą Filip i Kordian.
Oraz Abercjusz, Alodia, Donat, Euzebiusz, Gliceria, Ingbert, Józefina, Kordula, Marek, Melaniusz, Nunilona, Salomea i Sewer. Wszystkiego najlepszego kochanym Państwu solenizantom. No, Nunilony na pewno w dużej obfitości obserwują nasze spotkania. Nietypowe święta. Światowy Dzień Osób Jąkających, Dzień Praw Rodziny i Dzień Caps Locka. Co ciekawe, Caps Locka, wszystko wyboldowane. Przysłowie na dziś. Ile razy przed nowiem w październiku śnieg spadnie, tyle razy wśród zimy odwilży przypadnie. Księżyc zaszedł, wszedł, wyszedł, papież Franciszek, cycat, nie, to nie. To w takim razie tylko gra półsłówek. Dzisiaj będzie Basia Bocian znowu, nazwisko prawdziwe znane redakcji. No ta gra już długo leży w poczekalni. Dzisiaj mamy następującą grę. Żuj jak hart. Do widzenia.